To tylko moje wrażenie, czy jest coś jednak na rzeczy, że jest pewnego rodzaju koncyliacyjne nastawienie obozu prezydenckiego do premiera, do kancelarii premiera w ostatnich dniach? O co tutaj chodzi?
Chyba pozorne, prawda? Bo mi się wydaje, że to jest jakiś taki zabieg taktyczny. Niedawno widzieliśmy sondaż Ibrisu dla Rzeczpospolitej, gdzie osiemdziesiąt siedem procent badanych uważa, że w sprawie polityki zagranicznej prezydent i rząd muszą ze sobą współpracować. Natomiast zakładam, że tak prezydent, jak i premier mają przesłuchy z badań fokusowych. Polska polityka się w ostatnich latach niezwykle sprofesjonalizowała, więc ośrodki władzy, partie polityczne mają dostęp do, no właśnie, tego, co mówią przeciętni Polacy w takich badaniach fokusowych. Pamiętajmy, że tak zwani normalisi, ta największa grupa, która decyduje o wyniku wyborów, nie śledzi zapartym tchem polityki. Raczej można powiedzieć, docierają do niej takie najważniejsze informacje. No i tutaj idę o zakład, że no właśnie, oprócz tego potężnego poparcia ilościowego dla porozumienia rządu i prezydenta w dziedzinie polityki bezpie- zagranicznej bezpieczeństwa, no tutaj pewnie ten spór między Tuskiem a Nawrockim jest dla wielu osób niezrozumiałych nawet z obozów tak Platformy, jak i Prawa i Sprawiedliwości. Szczególnie, że wyborcy jedni, drudzy i właśnie tak zwani wahający się normalsi, którzy nie śledzą polityki, patrzą, co się dzieje wokół naszych granic, tych, można powiedzieć, tej, tej najbliższej okolicy, ale też tej dalszej w rozumieniu takim europejskim. No więc z jednej strony miało być zawieszenie broni, pokój z, między Rosją a Ukrainą, tego nie ma. Mijają kolejne tygodnie, Donald Trump w ogóle uważa, jakby sprawy nie było. Później dowiadują się, że Stany Zjednoczone de facto chcą dokonać agresji na Grenlandię. Jeszcze tam, prawda, Mercosur gdzieś tam w tle, więc ogólnie rzecz biorąc jest takie poczucie, że Europa jest otoczona takim ring of fire, prawda, że wokół się po prostu wszystko pali. No i tutaj, a tutaj z kolei Nawrocki z Tuskiem prowadzą jakąś epicką wojnę i, i zakładam, że z tego y, można odczytać, no właśnie, jakieś takie sygnały y, ze strony prezydenta, ale nawet to spotkanie Nawrocki-Tusk też nie, y, nie było jakieś, prawda, że sobie spijali z dzióbków, prawda? Prezydent w dniu spotkania zawetował trzy ustawy, prawda? Mógł je zawetować wcześniej, później.
No ale w końcu doszło do spotkania od chyba września. Ostatnie spotkanie miało miejsce we wrześniu.
No i, i to źle świadczy tak o Nawrockim, jak i Tusku, prawda, że no właśnie, premier Tusk mówi, że w zasadzie się nie może dodzwonić, nie wiem, że go prezydent chyba zablokował, to nie, może do niego na socialach napisze, prawda? Eee, więc to jest, to jest po prostu zwyczajnie dziecinne, no ale ta kohabitacja, no mówię, no wyglądała inaczej w latach dziewięćdziesiątych, gdy premierem był Jerzy Buzek, a prezydentem był Aleksander Kwaśniewski. Inaczej wyglądała, gdy prezydentem był Lech Kaczyński, a premierem Donald Tusk. A teraz mogę powiedzieć, że to jest zwyczajnie mało poważne i przez to, że to zachowanie jest mało poważne, pewnie później niż prędzej zaczęłoby wpływać na poparcie, czy tak zaufanie dla Nawrockiego, jak i Tuska.
A no właśnie, komu się bardziej opłaca ta polityka tej pozornej zgody? A może obu panom?
Hmm. Chyba rządowi jednak, prawda, bo to, że Nawrocki na wejściu, prawda, powiedział, że Donald Tusk jest najgorszym premierem w historii trzeciej R P jego zdaniem, chyba jakoś tak trochę no już ramuje nam tę formę dialogu. Ale tutaj chyba Karol Nawrocki będzie się starał znaleźć, no właśnie, ten kanał komunikacji otwarty z rządem na wypadek czegoś. I tutaj mamy spotkanie wczorajsze Władysława Kosiniaka-Kamysza, ministra Siemoniaka, szefów służb z prezydentem, otoczeniem, z, z wyłączeniem Sławomira Cenckiewicza, którego na tym spotkaniu nie było, bo nie ma dostępu do informacji niejawnych. No i pe-
No tutaj jest oczywiście spór w doktrynie polityczny co do tego, czy ma, czy nie ma.
no tak. No ale zdaniem...
No ale fak- fakty pokazują i spotkania natowskie, że jest z tym jednak problem.
Tak. I zakładam, że tutaj no jednak mm, rola P S L-u była bardzo ważna, bo to Władysław Kosiniak-Kamysz zadzwonił do prezydenta Nawrockiego w sprawie odblokowania, no właśnie, tego kanału komunikacji między dużym pałacem a Ministerstwem Obrony Narodowej, no bo to jest sprawa kluczowa, ważna, bo tutaj kompetencje się przenikają prezydenta i ministra obrony narodowej i premiera. Ale chyba to najważniejsze spotkanie jest jeszcze przed nami, bo mi się wydaje, że najważniejsze spotkanie bynajmniej nie było między Tuskiem a Nawrockim, między Kosiniakiem, Kamyszem, Siemoniakiem, tylko z...
Radosław Sikorski.
Dokładnie. Bo tutaj Radosław Sikorski pewnie chciałby zrobić takie, nie wiem, wczesny primaries, prawda, u siebie w partii, no że on będzie jednak bardziej bojowy, ale z drugiej strony to spotkanie musi dojść do skutku, bo wedle informacji medialnych Amerykanie są już naprawdę podirytowani brakiem ambasadora w, naszym w Stanach Zjednoczonych, że już naprawdę to jest niepoważne. Szczególnie, że, że, że dopiero co przyjechał nowy ambasador Stanów Zjednoczonych, a my tam ciągle nie mamy ambasadora. Więc teraz sobie wyobraźmy sytuację, w której Donald Trump jutro przyjeżdża do Polski. No i prawda, z Donaldem Trumpem siada, prawda, tam sekretarz stanu i ambasador U S A w Polsce, a u nas siada, nie wiem, tam prezydent, minister obrony narodowej, spraw zagranicznych i kto? Bogdan Klich, który nawet nie jest ambasadorem.
Szef placówki tak zwany.
No właśnie. I to jest, no bo tutaj Amerykanie też chcą wiedzieć, z kim mają rozmawiać. W sensie, kto ma te wszystkie prerogatywy. Żeby te, też ta ranga dyplomatyczna była równa, prawda? Bo przecież w dyplomacji zasada wzajemności. No i tutaj zakładam, że Sikorski z,
Powinien odpuścić?
z Nawrockim muszą znaleźć kogoś kompromisowego i na pewno jest w korpusie dyplomatycznym osoba, która do tego się świetnie nada.
Nie wiem, czy w sprawie Ryszarda Schnepfa znajdą porozumienie. Zakładam, że nie. Szczególnie, że Ryszard Schnepf był bardzo dobrym ambasadorem, też w Stanach Zjednoczonych. Więc nie, nie rozumiem tego uporu. Okej, okej, zakładam, że pewnie chodzi o małżonkę pana ambasadora, ale no już nie bądźmy małostkowi. Ale jest wiele innych placówek, które trzeba obsadzić, ale to jest, mówimy o takim sprawie takiego staffu, prawda? Gdzie są nasi ambasadorowie. No, ale drugie to jest strategia, prawda? W sensie, żeby, że jak się informować i zakładam, że tutaj Sikorski potem właśnie pewnie takim, tej eskalacji, która gdzieś tam nastąpi, będzie jednak starał się porozmawiać o tym, o tej słynnej grze na dwa fortepiany, prawda? Że tutaj mamy fortepian waszyngtoński i brukselski. Do, na brukselskim mm, potrafią, nie potrafią, ale no okej, mają dostęp do tego fortepianu y, y, politycy Koalicji Obywatelskiej i obecnego rządu, y, a y, do waszyngtońskiego no, ma Karol Nawrocki, prawda, i część Prawa i Sprawiedliwości. My się wcale nie...
No to może wtedy on powinien mieć tam swojego ambasadora jednak, jeśli chodzi o równowagę.
Ja bym na miejscu, ja bym na miejscu Sikorskiego, no może nie odpuścił tego, że tutaj, prawda, będzie partyjny dominant, no ale ambasadorowie też mają swoje poglądy, tak, więc zakładam, że tutaj, nie wiem, bardziej konserwatywnego, bardziej rozumiejącego, no właśnie, fenomen Donalda Trumpa, niekoniecznie go popierającego, ale rozumiejącego.
Mhm.
Ale pamiętajmy, że zaraz sytuacja w Waszyngtonie się może fundamentalnie zmienić, bo będą wybory połówkowe, prawda, i zaraz może, i zakładam, że będzie klincz, że jednak republikanie stracą pełną kontrolę nad Izbą Reprezentantów i Senatem i tutaj życie Donalda Trumpa będzie trudniejsze. Szczególnie, że też pewnie część republikanów, tego, można powiedzieć, tradycyjnych, zacznie tutaj, prawda, sobie jednak więcej pozwalać w stosunku do Donalda Trumpa, bo jego, mm, czyli poparcie dla jego polityki w polityce wewnętrznej szoruje po dnie.
Panie doktorze, słyszał pan teorię o tym, że Donald Tusk gra na Brauna?
<laughs> Nie.
No to posłuchajmy, posłuchajmy wypowiedzi Pawła Jabłońskiego z Prawa i Sprawiedliwości.
Grzegorz Braun przede wszystkim jest wielkim sojusznikiem Donalda Tuska, dlatego że Donald Tusk bardzo by chciał, żeby prawica polska miała twarz wariatów, twarz takich ludzi jak Braun, jak bracia Kamraci, tego typu osoby, które no, spowodują, że człowiek rozsądny, człowiek, który chce, żeby Polska była stabilnym państwem, nie będzie na prawicę głosował.
Dlaczego? Ale to jest świat. No i co pan na to?
No chyba moja reakcja. Nie no. <clears throat> Minister Jabłoński naprawdę powinien mieć świadomość, że jego słowa będą weryfikowane z rzeczywistością. No, żeby tutaj niejaki jaszczur był sojusznikiem sprawy Koalicji Obywatelskiej, no jest to jakiś trapez, chyba dość nieudany. Jak się robi trapez, to można źle wylądować, to się, prawda, sobie zrobić jakiś kuku z kręgosłupem. No właśnie, to chyba było przykład Prawa i Sprawiedliwości. No, w polityce nie warto być śmiesznym.
I zakładam, że tutaj to jest jakaś próba, może nie wiem, autorska pana posła, byłego wiceministra, żeby zohydzić braunowców, potencjalnych wyborców, czy potencjalnym wyborcom. Również tym wyborcom, którzy trochę zaczęli odpływać ze strony Prawa i Sprawiedliwości do...
Z PiSu do Brauna.
Tak. No i tutaj jednak uważam, że są bardziej rzetelne um, argumenty, których Prawo i Sprawiedliwość mogłoby używać, ale with all the respect, jak to mówią Amerykanie, tu dużo mówimy o Amerykanach, z całym szacunkiem, to nie pan Jabłoński, tylko prezes Jarosław Kaczyński powinien tutaj jakby stanąć w szranki w, z sprawą Grzegorza Brauna, nie z samym Braunem. Szczególnie, że ten rok jest do tego idealny, bo nie ma wyborów. W tym roku e, ja jednak przypuszczam, że będziemy świadkami bardzo, bardzo brutalnych zagrywek, bo w przyszłym roku, roku wyborczym, e, trzeba będzie tonować e, czasami swoje wypowiedzi ze względu na to, że nie wiemy, jaka będzie układanka po wyborach. Prawda? No nie można obrażać potencjalnych koalicjantów w roku wyborczym, ale w roku niewyborczym to, to z największą przyjemnością. I tutaj
Ale to sugeruje pan, że możliwa jest koalicja Prawa i Sprawiedliwości z Braunem?
Jarosław Kaczyński nie chciałby tej koalicji. Znaczy, gdyby Jarosław, nie, Jarosław Kaczyński, gdyby, prawda, czy w ogóle to, że Jarosław Kaczyński um, zaczyna rozważać warianty koalicyjne, świadczy o tym, że odrobił lekcję z wygranych slash przegranych wyborów z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mówi o tym wprost.
Prawo i Sprawiedliwość było święcie przekonane przez dwie swoje pełne kadencje, że oni sami będą wygrywać. <clears throat> Wiele osób, w tym Marcin Palade, któremu chyba nie można zarzucić jakiejś dogmatycznej niechęci względem polskiej prawicy, sugerował, że to nie jest dobre rozwiązanie, bo polski system partyjny, wyborczy preferuje układy koalicyjne. I teraz Jarosław Kaczyński przecież no, nie tylko patrzy na te sondaże, które my mamy, to może dla naszych widzów jakaś taka y, y, smutna informacja, szanowni państwo, sondaże, które my często oglądamy, które również Wirtualna Polska publikuje, to są jedne ze sondaży, a są również sondaże, które nie do końca światło dzienne, no tutaj, prawda, znaczy pada na, światło dzienne na te sondaże, z tego bardzo prostego względu, bo partie zabawiają na jeszcze większych próbach, jeszcze z zmiksowanymi metodami.
Te słynne badania wewnętrzne.
Tak, badania wewnętrzne, którymi partie polityczne niekoniecznie chcą się dzielić z oczywistych względów. I z nich wynika jasno, pewnie i wyraźnie, że dzisiaj, gdyby wybory były w tę niedzielę, Prawo i Sprawiedliwość ma szansę utworzyć rząd z Konfederacją i z Koroną Grzegorza Brauna. I to na pewno jest dla Jarosława Kaczyńskiego potężny problem.
To co w takim razie może Jarosław Kaczyński zrobić? Jakie są tutaj scenariusze? Bo z tego, co mówi, z jego całej działalności wynika to, że najchętniej by tych wyborców Braunowi z powrotem odebrał. Bo to jest walka o tego samego wyborcę, tak jak pan mówił, to jest przepływ.
Tak, ale żeby to... Część, tak, czy Prawo i Sprawiedliwość jest o wiele większą partią, w sensie o wiele większym poparciem, więc można powiedzieć, że w tym, nie wiem, poparciu, które, nie wiem, może Prawo i Sprawiedliwość mieć, nie wiem, trzydzieści dwa do trzydziestu pięciu procent, można powiedzieć, w takich szczytowych momentach, no to pewnie tych wyborców, którzy odpłynęli do Grzegorza Brauna, będzie cztery pięć procent, prawda? Więc to nie, to nie jest walka, prawda, o jakąś, nie wiem, żywotną czy, czy olbrzymią część poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości. No ale są wyborcy, którzy szczególnie geografia wyborcza to pokazuje na ścianie wschodniej, a może powiedzieć południowo-wschodniej, odpłynęli trwale od y, już wyboru prezydenckie, to pokazały od Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście oni wrócili, przerzucili swoje poparcie na Karola Nawrockiego, ale ciągle w wyborach do Sejmu no jednak preferują, no właśnie, partię bardziej radykalną, bardziej wyrazistą, bardziej konserwatywną, bardziej katolicką, można powiedzieć w takiej formie, bo niekoniecznie treści. I tutaj Jarosław Kaczyński musi Grzegorza Brauna docisnąć, żeby, to, żeby tym wyborcom wysłać jasny i wyraźny sygnał, że głosowanie na Grzegorza Brauna to głosowanie na rosyjską agenturę w Polsce.
A co przekonuje w takim razie wyborców do popierania Grzegorza Brauna?
Mm.
Bo te notowania, przynajmniej w tych sondażach, które są publikowane w mediach, no, są zaskakująco wysokie.
Tak, też ostatnio niedawno był profil wyborcy, że tam oprócz tych, można powiedzieć, tego komponentu też są wyborcy młodsi, mniej wierzący, lepiej zarabiający. To Rafał Chwedoruk, to mądrzejszy ode mnie profesor nauk o polityce, mówi, że to są, to są wypadkowe dwóch rzeczy. Wojny w Ukrainie, prawda, że jednak część tych młodych wyborców zwyczajnie, czy po prostu obawia się, że konflikt rozleje się na Polskę i oni pójdą na front. Prawda, więc tego się obawiają. Jest jeszcze taki długi, to z kolei Marcin Duma mówi, że to jest długi efekt po-covidowy, że osoby, które głosują na Grzegorza Brauna, gorzej się odnalazły w rzeczywistości, po pierwsze pandemii, później wyjścia z pandemii, tak, że przykład, nie wiem, część ich biznesów popadała właśnie i że tutaj jakby w tych, można powiedzieć, tej rzeczywistości wychodzenia z zarazy, no właśnie, gorzej się odnaleźli. No mamy też aspekt, to z kolei socjologowie zwracają uwagę na aspekt hmm, samotnych mężczyzn, tak? W sensie z, z peryferii, z Polski B, której często nie dostrzegamy z perspektywy wasze, waszego chociażby, czy nie wiem, wszystkich studiów warszawskich, no bo jesteśmy, tak, bo, tak, bo jesteśmy, tak, bo jesteśmy bardzo warszawocentryczni.
Z perspektywy warszawskiej bańki, wprost.
A te osoby właśnie tam są w tych swoich byłych powiatowych miastach bez potencjalnych partnerek na żony, bo one z kolei wyjechały. To też pokazują badania socjologiczne, że mobilność kobiet, prawda, młodych jest o wiele większa niż mężczyzn. Że to kobiety jadą, prawda, wsiadają do, tych, do pociągu do Warszawy, Wrocławia, Krakowa, a mężczyźni zostają, prawda? Więc tych aspektów, czy tam jest wiele, wiele czynników. To nie jest tak, że któregoś dnia ktoś coś dosypał do kawy, herbaty, prawda, wyborcom Prawa i Sprawiedliwości i oni nagle doszli do wniosku, że Braun. Szczególnie, że Prawo i Sprawiedliwość no, no balansuje, no bo z jednej strony stara, stara się łapać wyborców centrowo właśnie takich, można powiedzieć, wahających się, tych, tych normalców, ale nie można ich łowić, prawda, tym samym nie zrażając do siebie wyborców radykalnych i skrajnych.
A jest, panie doktorze, coś w działalności partii Grzegorza Brauna sugerującego, że to może być kolejna partia sezonowa, tak jak Kukiz, Nowoczesna, Ruch Palikota, być może Polska dwa tysiące pięćdziesiąt za chwilę?
Każda partia, która w nazwie ma imię i nazwisko swojego fundatora, taka chyba jest, prawda, z reguły, prawda, tam Kukiz piętnaście out, prawda. Ja nie wiem, czy Nowoczesna była Ryszarda Petru, ale Nowoczesna też out. Szymon, tak, Szymon Hołownia out, prawda, więc no właśnie, to wszystko jest...
Kukiz, sama nazwa.
Partie polityczne są trwałe, jeżeli od, odpowiadają żywotnym podziałem socjopolitycznym. Ja wiem, że to może brzmieć dziwnie i naukowo dla naszych widzów, no ale to jest główne paliwo poparcia dla partii politycznych, prawda? Prawo i Sprawiedliwość, Koalicja Obywatelska, Nowa Lewica, wcześniej S L D i P S L przez lata, przez lata odpowiadały jasnym i wyraźnym podziałom, prawda, w polskiej polityce. Ja nie wiem, czy, ja nie wiem, czy te podziały, mm, które są w Polsce obecne od, prawda, nie wiem, trzydziestu lat, dają przestrzeń dla zaistnienia dla partii y, piątej. Mm, I prędzej Konfederacja ma większe szanse aniżeli y, Grzegorz Braun, bo zakładam, że i Konfederaci, i Grzegorz Braun walczą o, też o tych wyborców, którzy chcą wywrócić stolik. E, tylko że już... Par...
Tylko że Konfederacja ta Bosakowa-Mentzenowska zasiada już chyba do tego stolika, bo pozbyła się Janusza Korwin-Mikkego, Grzegorza Brauna, czyli tej tak zwanej, przepraszam za stwierdzenie, ale tak też często się pisze w komentarzach w sieci, tej szurskiej części Konfederacji, po to, żeby stać się partią już mainstreamową chyba.
No i to jest właśnie to zagrożenie, bo z jednej strony z mainstreamem polskiej polityki Sławomir Mentzen się już spotkał. Nawet z taką najbardziej mainstreamową częścią na piwie, prawda, więc ja wtedy przestrzegałem, nawet w tym studio z Rafała Trzaskowskiego przed takimi ruchami. Zabrakło mi czasu, żeby <laughs> przestrzegać Sławomira Mentzena, chociaż Sławomir Mentzen, prawda, też ma pewnie świadomość, że no, jego spotykanie się z politykami Platformy Obywatelskiej we własnym pubie, gdzie w ogóle połowa z nich wisi na ścianie, że klientów nie obsługujemy, też przeczy jego wiarygodności. No ale taka jest cena, no właśnie, bycia w polityce, w, w systemie wielopartyjnym, gdzie się no, czasami trzeba z tymi żywotnymi wrogami spotykać, ym, ucierać jakichś y, y, targów, kompromisów. Czy Grzegorz Braun, ale pytanie, czy Grzegorzowi Braunowi w ogóle też wystarczy mm, paliwa do wyborów y, parlamentarnych? Bo y, y, jest coś takiego w, w okresie przedwyborczym, już tuż przedwyborczym, że wyborcy zaczynają zastanawiać się, czy ja nie stracę swojego głosu. Czy mój głos nie będzie zmarnowany. W sensie wyborcy boją się zagłosować na formację, która może zlecić pod próg. Jeżeli Prawu i Sprawiedliwości uda się doprowadzić poparcie Grzegorza Brauna na trwale pięć procent, sześć procent, to już w dniu wyborów zakładam, że Prawo i Sprawiedliwość, która jest najbardziej sprofesjonalizowaną partią polityczną w Polsce, jednak nie wyceluje algorytmami na TikToku, Instagramie, Facebooku wyborców Grzegorza Brauna i nie zacznie apelować, nie marnuj swojego głosu, bo wygra Tusk, to tu zakładam, że jednak te przepływy mogą nastąpić. I y, śledząc kampanię, również bardzo dobrą kampanię Karola Nawrockiego, zakładam, że no właśnie Prawo i Sprawiedliwość ma taki protokół gdzieś w głowie i co, co, jest, co jest najważniejsze, oni to potrafią zrobić, bo robią to profesjonalnie.
To jeszcze jedna partia, chyba jak się okazuje mało profesjonalna, która ma wiceministra cyfryzacji, a okazuje się, że nie potrafi przeprowadzić w sposób cyfrowy wyborów we własnej partii. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. To jest ich koniec, pana zdaniem?
No zobaczymy, prawda?
Czy coś świadczy o tym, że to nie jest ich koniec?
Nie...
Może w ten sposób.
Gdyby partia, która ma aktywnych sześćset pięćdziesiąt sześć osób, chyba tyle osób zagłosowała w pierwszej turze, parlamentarna, z poparciem jeden procent, gdzieś by tam dogorywała, to ani pan redaktor, ani ja byśmy się tym nie zajmowali. Ale ta partia mniej niż siedemset osób, która ma jeden procent poparcia, która zaliczyła taki blamaż w wyborach online, gdzie w ogóle...
Ma trzydzieści jeden szabel w Sejmie, które stanowią o większości tej koalicji.
Właśnie. I to jest, i to jest, i to jest ich jedyny walor, prawda? I dlatego się temu przyglądamy, bo mamy świadomość, jakie reperkusje y, mogłyby spowodować podział tej partii, odpłynięcie wielu polityków. Bo jesteśmy już po połówce tej kadencji i Wielu z polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt ma świadomość, że to jest być może ich ostatnia przygoda w Sejmie. Ale oni by nie chcieli być tylko jedną kadencję, chcieliby być drugą kadencję. Prawda? No bo tutaj może niekoniecznie finanse, bo wielu pewnie z nich zarabiało więcej poza Sejmem, ale prestiż, chodzenie do mediów, prawda, rozpoznawalność w gronie najbliższych, przyjaciół, sąsiadów, prawda? No to, to można powiedzieć, to buduje wielu polityków. No i oni tak, prawda, patrzą, co tu się dzieje i teraz oczywiście część z nich ma w tyle głowy, czy muszę już pobiec do Donalda Tuska, czy mnie przyjmie na tą listę, a jeżeli nie Tusk, to do kogo muszę pobiec? Więc ja potrafię sobie wyobrazić naprawdę egzotyczne transfery. Naprawdę. Widziałem nie takie transfery w polskiej polityce, że no właśnie ta, ta grupa y, przeciwników Pełczyńskiej-Nałęcz dla przykładu, prawda? Bo oni uważają, że, że pani minister jest toksyczna, że prawda... Yy,
Paweł Zalewski, członek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, nazywa ją polityczką lewicy.
o kurczę.
To w tym studiu.
Dobre, nie, nie, nie znałem pani minister z tej strony, a trochę się na lewicy znam. Nie widywałem jako członek związków zawodowych nigdy minister Pełczyńskiej-Nałęcz na obchodach Święta Pracy. Ja nie widziałem jej na blokadach wyrzucanych osób na bruk z Piotrem Ikonowiczem. Ba, ja nawet jej nie widziałem na obchodach związanych z Ignacym Daszyńskim, rządem tymczasowego, tymczasowej Republiki, tymczasowym rządem Republiki Polskiej. Nieznane mi są dowody na to, że pani minister Pełczyńska-Nałęcz jest polityczką lewicy, ale jak Paweł Zalewski tak mówi, prawda, były członek Prawa i Sprawiedliwości, pff, no cóż, cóż rzec, no.
To jest niesamowity konglomerat. Ci ludzie w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, no bo oczywiście Pełczyńska-Nałęcz, o której rozmawiamy, która ma mnóstwo do stracenia, bo przecież nie jest posłanką, jest Paulina Hennig-Kloska. No właśnie ten Ryszard Petru, który trochę, ja zastanawiam się, czy to nie jest w ogóle klątwa Ryszarda Petru, <laughs> który z partiami, za które się bierze, robi to, co zrobił no właśnie z Nowoczesną. Czy nie jest to taki trochę polityczny, odwrócony Midas liberalnej sceny, liberalnej strony polskiej sceny politycznej, że wszystkiego, czego się dotknie, zamienia się bynajmniej w złoto.
Ryszard Petru w wielu swoich opiniach, analizach się zwyczajnie myli albo kłamie, prawda? Więc nie wiem, jego podejście do wzmocnienia Państwowej, Państwowej Inspekcji Pracy w ogóle jest jakimś totalnym przestrzeleniem rzeczywistości. Nie rozumiem, na czym polega problem masowego łamania kodeksu pracy w Polsce, fikcyjnego zatrudnienia B dwa B, na którym my tracimy rocznie dwa miliardy złotych w składkach na ochronę zdrowia dla przykładu. Więc tak, Ryszard Petru jest w ogóle jakimś politykiem zahibernowanym z lat dziewięćdziesiątych, przeniesionym, prawda, do trzeciej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Ja w ogóle miałem takie wrażenie, obserwując trochę tą kampanię, no właśnie, ale tak trochę z dystansu, no bo to nie jest, to nie jest najważniejsze wybory w najważniejszej partii. Ale ja miałem wrażenie, że Ryszard Petru taką pianę bił, jakby on się w ogóle ocierało zwycięstwo. A on tu, prawda, czwarty wynik, czternaście procent. E, Ryszard Petru jest w ogóle dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, nawet tej mini partyjki, par, par, partyjki, jest e, obcym ciałem. Znaczy jest, można powiedzieć, takim, no właśnie politykiem, którego gdzieś tam wynalazł na ostatniej prostej Szymon Hołownia i go zaprosił do startu, bo wiedział, że przyniesie trochę głosów. No nie wiedział, że przyniesie...
No i słynna debata z Mentzenem w radiu R M F, która, no, mam wrażenie, spowodowała wzrost poparcia dla Ryszarda Petru.
Y Yy, tak, ale to, że Sławomir Mentzen sobie nie poradził z Ryszardem Petru, to chyba gorzej świadczy o Mentzenie niż o Petru. Ehm, <clears throat> Natomiast, natomiast zakładam, że tutaj, że tutaj Ryszard Petru, no właśnie, też tak namawiając na głosowanie na Hennig-Kloskę, jest chyba takim, nie wiem, czy jej pomaga. Ja bym na miejscu pani ministry powiedział: Ryszard, daruj sobie, lubię cię, ale weź tu się już przestań mnie tu tak popierać, bo mnie tylko obciążasz. Ale jeżeli na końcu wy, na, na białym koniu wjedzie Szymon Hołownia i powie: ja nie chcę startować, nie chciałem, już się pożegnałem, wysłałem wam dziesięć różnych listów, bardziej, mniej infantylnych, ale no, partia to ja, prawda? No to ja naprawdę się zastanawiam, co taki wyborca, nawet były, ja nie mówię, że obecny, ale były wyborca Szymona Hołowni trzeciej drogi musi sobie pomyśleć, prawda? Że to naprawdę już jest jakiś kabaret, że to są jakieś Himalaje e, jakiejś politycznej hipokryzji. E, więc no właśnie, tak się, ale tak się kończą projekty e, zbudowane na popularności jednego polityka w jednych wyborach. Bo ja też często zwracam uwagę w, w, w moich takich analizach, które piszę politycznych, że Szymon Hołownia miał jedne dobre wybory. Że to były wybory prezydenckie i później było coraz gorzej. Gdyby nie egzotyczny sojusz z P S L-em e, i świetna nazwa Trzecia Droga, która w ogóle dla wielu wyborców, prawda, takich, którzy, nie wiem, w dniu wyborów, prawda, tam patrzą po tych, o, Trzecia Droga, o, między PiS-em i Platformą, boom. E, brawo dla marketingowców, którzy wymyślili tą, tą, tą nazwę. No ale po roku się ten, ten, to, to, ta, ta, ta miłość się w zasadzie tam, prawda, rozpadła. Prawda, ten, ten związek małżeński, prawda, uległ, no właśnie, po wyborach prezydenckich rozłożeniu. No to ja, ja naprawdę się zastanawiam, jakby co dalej. <clears throat> Ale na to wszystko na pewno patrzy tak Kaczyński, tak Tusk, jak i Mentzen z Bosakiem. Bo ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby część tych, no właśnie, kolędujących posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jak będą się odbijać od tych drzwi Platformy i PiSu, czy tam Koalicji Obywatelskiej i PiSu, jednak dojdą do wniosku, A co mi szkodzi, prawda? No i...
Anna Bryłka powiedziała, że nie ma mowy, nie ma miejsca dla ludzi Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w Konfederacji kilka chwil temu w tym studiu. Ale politycy mówią różne rzeczy.
Ale nie, politycy mówią róż, różne rzeczy, ale może być tak, że na końcu, no właśnie to, ja wiem, że tak dużo o mapach dzisiaj mówię, prawda, ale że tak, tak rozwiną tą mapę z tymi okręgami wyborczymi Konfederacji i tak popatrzą, okej, tu mamy, tu mamy, tu mamy, o, tu się otarliśmy w tym okręgu, a o, jest ten, przyszedł ten polityk i miał, nie wiem, dwadzieścia tysięcy głosów.
I ma nazwisko.
I na przykład, i jeszcze, to my mu, nie, nie mówmy nie i zrobimy badania. I jeżeli wyjdzie w badaniach, nawet tam na miejscu, że nie wiem, ten poseł był aktywny w okręgu, prawda, pomógł, nie wiem, szpitalowi, prawda, pomógł, nie wiem, szkołom i w ogóle osobom potrzebującym i w ogóle jest jakimś bardzo popularnym politykiem, to oczywiście, że oni go przyjmą na swoje listy. Tak samo jak, ja przypomnę, że Konfederacja przecież też była konglomeratem od jakichś libertarian, którzy uważają, że podatek to wszelkie zło, po dogmatycznych antysemitów pokroju Grzegorza Brauna. Więc yy, nie zdziwiłbym się, gdyby, no właśnie, część yy, z takich, można powiedzieć, polityków mniej znanych yy, jednak chciało się yy, w Konfederacji znaleźć. Niedawno poseł Ćwik w jednym z yy, studii radiowych powiedział, że on sobie nie życzy, żeby mówić umowy śmieciowe. Mi się wydaje, że to nie był przypadek, że on tak, prawda, zaczął bronić, prawda, że to też są umowy, ludzie zarabiają pieniądze i w ogóle odczepcie się od nich lewico. Bo to też jest pewnie sygnał, że no, a ja w zasadzie zawsze byłem wolnorynkowy. To nie jest w ogóle trudne, bo w Polsce zdecydowana większość polityków jest bardzo wolnorynkowych, nie lubią usług publicznych, związków zawodowych, więc um, to jest bardzo łatwe taki, na, na, na tej bazie zrobić transfer do Konfederacji.